Dziuję.
Co to dzisiaj zakupiliśmy, panie Machony? Proszę.
Całą rodziną jestem. No. Dzisiaj przed domem odpalam fajerwerki. Zrobię sąsiadom i wszystkim taki pokaz. Dzięki wyrzutni Superhero, że mucha nie siada. Tytuł tego filmu będzie Jak straciłem 300 zł. Chcesz zobaczyć, Johna, jak wygląda 300 zł w powietrzu?
No.
To zaraz pójdziesz, zobaczysz. Wyrzutnię zakupiłem w Dino. No, bo pojechaliśmy po wyrzutnię show od Piromaxa, ale nie było, bo wyrzutnia naprawdę wypadła sztos. Odcinek kiedyś tam wam wrzucę, ale patrzymy, jest Jorge. Były chyba dwie 49 strzałów 30 mm. The Legend, Exclusive Collection 1, kątóweczkę i tą wziąłem. Patrzę, Superhero, ty, no fajnie wygląda Superhero. Kupiłem, wychodzę ze sklepu, a tutaj w lewym górnym rogu taki malutki napis. Ciche fajerwerki. Nożeż mordę trzaskane. Ciche fajerwerki. jw813. Rok produkcji tej wyrzutni, nawet się cieszyłem, bo ta wyrzutnia jest z 2021 roku. Gramatura 989 gram neku. Kilogram neku, a ta wyrzutnia wcale nic nie waży. Kilogram neku tu jest, to wiecie co to będzie?
Nawet dziecko je przesuwało.
300 za wyrzutnię dałem. Matko bosko. Jeszcze rozumiem, jakby tu efekty były, a to jest silent, cichutka. Jak ja kocham takie dyskontowe fajerwerki. Wtedy zawsze coś się grubego trafi. W tamtym roku ta z Biedry za 300.
Ale 30 mm.
Kaczor, nie wiem jakie to 30 mm będzie, ale nie wiem.
O kurde!
Zapraszam was na Instagrama Machony69.
Jak one głębokości prawie w ogóle, dna nie widać.
No puste.
Czyli prawie one mają pewnie z tyle.
Moja mina jest bezcenna. Bym puścił smutną muzyczkę, ale ona ma prawa autorskie. Dobra, Grzesiulek, odpalaj.
Gdzie jest to
No z mojej strony. Po prawej stronie. O. Dawaj, odpalaj. Nie uciekam za daleko. O.
Ty, jedyny plus, że się ładnie utrzymuje i te iskry na las poleciały, zobacz. <laughs> Widzisz? To dobrze, że to...
Dobrze, że jest zimno i śnieg.
No.
Ty, ale powiem ci, że ten huk, że to wcale nie były aż tak ciche fajerwerki, bo od tego czarnego prochu to myślę, że...
No.
Ale efekt, ojej.
Mój pies się boi fajerwerków, zapytam się żony, czy się schował zaraz. Nie, nie bała się, patrzcie sobie lata. Co do wyrzutni, tak wiem, zaparowałem. Co do wyrzutni mogę powiedzieć tyle. Wyrzutnie tylko się opłaca kupić typowo do pokazów. Do pokazów rewelacja 10 na 10. Nie uwzględniając ceny. Jeśli chodzi amatorsko, żeby sobie ją kupić, odradzam. To nie jest wyrzutnia, żeby sobie tak kupić i odpalić na Sylwestra, bo lipa straszna. No ona jest typowo odpalenie do pokazów, więc z jednej strony efekt fajny, bardzo długo się utrzymywał, fajnie to wyglądało, ale czy dałbym za to 300 zł? Max 150, ale to na pewno nie ma takiej ceny. Więc żegnam się z wami, dbajcie o siebie i o innych, na razie.